Prezentuję gołąbka o numerze <clears throat> 4785. Gołąbek, który wywodzi się od strony ojca z gołębi doktora Geilina. Zresztą z tego gołębia 200 jest u mnie na gołębniku lotowym rewelacyjna samica, która naprawdę super liczy się w kategoriach, no, super lotniczka. A dziadkiem tego gołębia jest brat samicy 2202, jednej z najlepszych samic Dittemeyera. Zresztą ta samica została sprzedana do Chin, ale samica, która no, była jeden z najlepszych lotników u Majera. Także mamy tutaj, myślę, że to będzie też samiczka, która samiczka super, super gołębia z pochodzenia 2202. Zresztą u mnie na gołębniku z tej 2202 są dwóch synów jest, na gołębniku hodowlanym jedna córka, także rewelacyjnie przekazują te gołębie. Także tutaj mamy samiczkę, bardzo ładnie zbudowana, ma 5 piór do zrzucenia, super umieśniona. One już pierzą się. Wibracje też ma w porządku. O, polecam. Doktor Geilin i Dittemeyer, podstawa gołębnika.